Szanowni Państwo, Szczyt Klimatyczny TOGETAIR wyrasta na najważniejsze przedsięwzięcie w zakresie ochrony środowiska w Polsce. Bardzo wysoki poziom dyskusji, szerokie spektrum tematyczne oraz znamienici przedstawiciele strony rządowej, samorządowej, biznesu oraz organizacji pozarządowych sprawiają, że nie można nie uczestniczyć w tym wydarzeniu. Związek Pracodawców EKO-PAK ma zaszczyt od początku wspierać TOGETAIR i Szczyt Klimatyczny, ponieważ ochrona środowiska w naszym kraju jest naszym wspólnym zadaniem. Serdecznie zapraszam Państwa do udziału. 21-23 kwietnia bieżącego roku.